Cześć widzowie, witam na moim kanale. Dzisiaj jest taki trochę lightowy odcinek. Chcę wam pokazać, co się w śmietnikach kryje w dzień. I wam trochę okolice pokazać w dzień. Zobaczcie sami. Nie ma nic. I tylko nocne łowy nas uratują, moi drodzy. Tutaj kolejny przystanek, moi drodzy. Jakieś 20-30 metrów dalej. Zobaczymy. Proszę bardzo, pustki. Pustki, moi drodzy. Lecimy na drugą stronę. Proszę bardzo. Parę kroków dalej. Zajrzymy. Pustki, moi drodzy. Nawet nie nazwę tego filmika puszkobraniem, bo jeszcze ani jednej puszki nie znalazłem. Proszę bardzo. O, coś tutaj jest. Bezzwrotna. Jedna butelka, ale bez etykiety. A druga potłuczona. Jestem tutaj na terenie takiej kopalni, starej kopalni węgla kamiennego. Nieczynnej już od 30 lat, ale tu ludzie sobie urządzają imprezy. Może tu coś poszperam. Pierwszy kosz jest tutaj, zaraz obok.
Zero. Idę do następnego. Zobaczymy, co tu jest. Proszę bardzo. Pustki. Obskoczę jeszcze tamte śmietniki, czy kosze na śmieci i lecimy z powrotem do domu. To jest kolos, co? Będzie pierwsza puszka? Figa z makiem. Teren tej byłej kopalni przejęła taka firma, się nazywa Vivawest i przekształcili to w biura i budynki mieszkalne. Ale ja tu jestem, żeby znaleźć jakąś puszkę, nie? Albo butelkę. Zero. Idziemy do następnego. Nie ma nic, moi drodzy. Bacardi. Tak to wygląda z drugiej strony. Widzicie, tam są kosze na śmieci. Po drugiej stronie. Pełno ich jest tutaj. Pracownicy tych biur robią tutaj sobie przerwę, nie? Czasami na zewnątrz, ale dzisiaj jest pogoda. Trochę. Nie ma nic. Spadam stąd. Puszkozbieracz zagląda. Nic. Jedziemy dalej. Żeby nie było, widzowie, to są te same kosze, do których zaglądam nocą, nie? Sami widzicie. Można zapomnieć.
A wiecie, dlaczego o tej porze nic nie ma? Teraz jest godzina 14:30. A ludzie kończą pracować gdzieś tak między 16 a 17 i zaczynają dopiero wtedy chlańsko. Po prostu. Zobaczymy tu, co jest. Nic. Dzisiejsza gazeta. Dzisiejsze kłamstwa. <laughs> O, zobaczcie, kochani, pierwsza puszeczka. Nawet pełna. Niebieściutkie szczochy. Jedna puszeczka. Tu co mamy? Pogrzebiemy. Nie ma. Dobra, na razie. Bo by to zajęło znowu nie wiem ile. O! Zobaczcie. Active. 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 Drugi strzał. Zobaczę jeszcze tam, co jest. W sumie to wam pokazuję, jak można nic nie znaleźć, nie? W dzień. No ale zobaczymy. Pogrzebiemy. Nie ma tu nic. Lecim, panie. Lukniemy, co ten oferuje. Nic. Nic nie miał do zaoferowania. Tu jest kosz przy koszu. Koszem przykryty. Zero.
Za chwilę tam będziemy. Zobaczcie. Pucha. Trzecia. Co to za szczochy? Też energol jakiś. Dobra, idziemy dalej. Zaraz wam pokażę coś jeszcze. Tam mi się już nie chce iść. I tak tam nic nie znajdę. Tu na deptaku wam pokażę. Tu jest ta koparka z wczorajszego dnia. Tu nie ma nic. Teraz jestem na deptaku. Jeden z dwóch w mojej dzielnicy. Fajnie jest. Pierwsza butelka. Jedziemy po lekkiemu dzisiaj. Muszę to spakować na razie. Znalazłem drugą, ale nie będę wszystkiego nagrywał jak głupi, bo tego i tak nie chce później nikt oglądać. Albo mało kto, nie mówię nikt. Serdecznie pozdrawiam tę panią, która mi napisała dzisiaj taki miły komentarz. Pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego. Aha, i zasubskrybowała mój kanał. Dziękuję bardzo za to. Patrzymy do następnego. Nie ma nic. Tam już wczoraj zaglądałem. Mówię wam, dopiero to się będzie zapełniać znowu po 16. Po 16, 17. Będzie czekać na mnie. Tu wczoraj zbierałem, pamiętacie? Ten barbershop? Pustki, moi drodzy. Tam mi się nie chce iść. Tam też chodzę. Ale teraz lecę prosto do domu. Zobaczymy, co tu jest. Proszę bardzo. Zero.
Zero. Tam jest taki plac zabaw. Tam też często imprezy są, ale wieczorami. Ostatni kosz, moi drodzy, na deptaku. I zapraszam wszystkich na nocne puszkobranie. Jutro ukaże się film. Do zobaczenia. Super Kawasaki. Nie ma nic. Ho! Dwie butelki jeszcze, moi drodzy. Bierzemy, nie? A, jedna i druga.